Parlament Europejski ma swoją nagrodę. Nazywa się ta nagroda Nagroda Sacharowa. Jest przyznawana tylko raz w roku. Jest przyznawana osobie, która powinna być na sztandarach, powinna być przedmiotem absolutnego szacunku nas wszystkich. I taki właśnie jest Andrzej Poczobut, dlatego tak skutecznie zabiegaliśmy o nagrodę dla niego, ponadpartyjnie, ponad podziałami, bo chcemy uhonorować człowieka wielkiego, niezłomnego, wspaniałego, który walczy każdego dnia w białoruskim reżimowym więzieniu o swoje wartości, pokazuje je całemu światu. Chodzi o wolność słowa, chodzi o wolność społeczeństwa do wyrażania swojej woli, chodzi również o prawa mniejszości narodowych, tak jak walczył Andrzej Poczobut o prawa Polaków mieszkających na Białorusi. Bardzo liczymy na to, że ta nagroda przyczyni się również do tego, że Andrzej Poczobut będzie wolny. Będzie wolnym człowiekiem, tak jak jest nim dzisiaj Aleś Bialecki, też laureat Nagrody Sacharowa sprzed kilku lat, a później laureat pokojowej Nagrody Nobla. Całym sercem dla Andrzeja Poczobuta. Dzisiaj parlament wymienia twoje imię, twoje nazwisko i oddaje ci najwyższy szacunek.